Przechodzimy do drugiego punktu. Jest to punkt przyjęcie protokołu z 53. sesji Rady Gminy Raszyn. Proszę bardzo, jeżeli są uwagi, o zgłaszanie. Nie ma uwag, to przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z 53. sesji Rady Gminy, proszę o podniesienie ręki. Ile mamy? 9 za, 10. Jeszcze raz poproszę. 11 za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dwie osoby się wstrzymały. Dziękuję bardzo. Kolejny punkt. Przyjęcie protokołu z 54. sesji Rady Gminy Raszyn. Proszę zgłaszać uwagi. Nie ma. Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z 54. sesji Rady Gminy? Proszę o podniesienie ręki. 10 za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 3 osoby się wstrzymały. Punkt czwarty. Przyjęcie protokołu z 58. sesji Rady Gminy Raszyn. Czy są uwagi do protokołu? Nie ma uwag. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych za przyjęciem protokołu? Proszę podnieść rękę. 10 za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 3 osoby się wstrzymały. Dziękuję bardzo. Witam pana wójta Chmielewskiego, który zdążył dojechać i żyje. Miło nam.